Chrzanowska Akademia Piłkarska działająca przy Moksirze rozpoczęła w tym miesiącu rywalizację w rozgrywkach ligowych w kategorii trampkarzy młodszych.
Akademia Piłkarska w Chrzanowie, choć działa zaledwie od początku tego roku, już cieszy się sporym zainteresowaniem. Chętnych nie brakuje i organizatorzy myślą o zwiększeniu liczby miejsc w przyszłym roku.
No, zaczęliśmy w styczniu pierwszym naborem i to rozwija się w sposób prawidłowy, bardzo zadowalający, a w niektórych wypadkach nawet przechodzi nasze najśmielsze oczekiwania, dlatego że teraz robiliśmy kolejny nabór. No i podczas tego naboru już dysponujemy grupą około 20 osób. A wracając jeszcze do wcześniejszych roczników, to praktycznie w każdym roczniku kadra liczy około 25, także że to jest dosyć sporo. No i od przyszłego roku już będziemy praktycznie prowadzić szkolenie w 7 rocznikach.
Zajęcia w Akademii prowadzi zawodowa kadra instruktorsko-trenerska. Są to osoby po AWF-ie, z których każda jest też pedagogiem.
Bardzo duże jest zainteresowanie u rodziców i nawet nie robiliśmy specjalnej reklamy w tym kierunku, poza naszymi własnymi środkami, jakimi dysponujemy, a jednak mimo to wszystko przebiega tak, jak powinno.
Oprócz treningów Chrzanowska Akademia Piłkarska pozwala młodym adeptom tej dyscypliny zobaczyć w akcji swoich idoli i poczuć atmosferę piłkarskiego święta. Pierwszą taką okazją był wyjazd na mecz Legii Warszawa z Arsenalem Londyn na otwarcie stadionu przy ulicy Łazienkowskiej.
Podczas wyjazdu na mecz Legii z Arsenalem, na otwarcie stadionu Legii, no te dzieci były bardzo zadowolone i karne, zdyscyplinowane, także nie było najmniejszych jakichś ekscesów, żeby trzeba dyscyplinować te dzieci. Po prostu praca trenerów już przynosi pierwsze efekty.
Najstarsze roczniki szkolące się w Chrzanowskiej Akademii Piłkarskiej już od września grają w ligach wadowickiej i chrzanowskiej trampkarzy młodszych pod nazwą Moksir Chrzanów.
Już te najstarsze roczniki biorą udział w normalnych, regularnych rozgrywkach. Dwa roczniki trampkarzy młodszych biorą udział, jeden w klasie rozgrywkowej prowadzonej przez podokręg Wadowice, a ta grupa, która tutaj dzisiaj gra, to również jest trampkarz młodszy, to jest takie zaplecze, rocznik 1998-99, który gra w podokręgu Chrzanów.
W pierwszym meczu w Chrzanowskiej Lidze Trampkarzy Młodszych zawodnicy Moksir na boisku na Kątach gościli UKS Dulowa. Na inaugurację pokonali przyjezdnych 4-2. Trzy bramki w tym meczu zdobył najmniejszy na boisku, ale bardzo waleczny Aleksander Szkółka.
Na tym etapie treningów, na tym etapie szkolenia nie zakładamy żadnych wyników sportowych. Po prostu to jest dla nich powinna być zabawa.
Wyniki nie są sprawą pierwszorzędną, tym niemniej takie otwarcie napawa optymizmem i motywuje do dalszej pracy.